Nie szukałam zrozumienia. Wiersz z antologii Kobieta zmienną jest. Edycja czwarta. Antologia jest wydana przez wydawnictwo Astrum, gdzie wraz z innymi autorami ukazały się również moje wiersze. Między innymi ten, który Państwu w tej chwili przeczytam. Nie szukałam zrozumienia. Dla naszej miłości, co trwale zapisana jest w sercu. Brak mi słów dla wyrażenia uczucia, co przyszłość podnosi w błogość, bogatszą dla widzenia miłości. Postawić chcę dla zrozumienia w łakomym sercu z łomotem na więcej uwielbienia siebie. I mówić nie trzeba za wiele, by zaznać więcej piękna, pachnące momenty zebrać, gdy skrawek miłości błądzi w sercu, gdy mała chwila drąży ciekawiej, spoglądając na szeroki świat marzeń. Poskładać w miarę dokładnie wszystkie rozsypane płatki uczuć, by unieść miłość w ramionach, łamiąc przy tym nakazy i zakazy, wszystkie konwenanse odrzucić, ze źródła uczuć zaczerpnąć i poznać jeszcze raz siebie, trudem przeszłości zrozumieć, tak niewinne, coraz bardziej czułe miejsce w sercu Twoim dotknąć.